Hej, z tej strony Dyku i dzisiaj zagramy w Mark of the Deep. Grę otrzymałem od wydawcy w celu jej sprawdzenia, przetestowania i ogrania, a mam do zaprezentowania. I tak czekałem z tą grą, żeby trafić na tydzień, gdzie będzie też Path of Exile 2, które będzie wychodziło w Early Accessie. I muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo fajna gra, żeby poćwiczyć sobie umiejętności właśnie do Path of Exile 2. Ale to również jest fajna gra, ten Mark of the Deep, bo wcielamy się w epicką, piracką przygodę, jak to nam deweloperzy opisują. I tutaj mamy połączenie Metroidvaniany z Souls-like'ami, więc fajne połączenie. A ja dodatkowo dołożyłem od siebie małą cegiełkę, a mianowicie dorzuciłem spolszczenie do gry. Jak na razie w menu wygląda dobrze. Ale nie przedłużając, przejdźmy do nowej gry.
In the relentless pursuit of immortality, humans have sailed boundless waters across the epochs. Like the explorers of old, we yearn for this fulfillment as we covet the dances of the gods, always visible, yet perpetually out of reach.
Zapomniałem wspomnieć, że to jest wersja demo gry, bo jeszcze tutaj takiej pełnej gry w wersji nie mamy, ale będę miał również dostęp najprawdopodobniej do pełnej gry, więc wtedy spolszczenie do pełnej gry też zrobimy. Podoba mi się to, jak są zrobione, poradnik jest do gry zrobiony, że tutaj tak te napisy tak Dość nietypowo one się pokazują. No i to, co jeszcze mogę powiedzieć, to że tutaj jest taki klimacik troszkę No Rest for the Wicked. Kalantus, wojownik kapłan, nosiciel znaku noszący znak związania. Halcyon, kapłan monet, nosiciel znaku noszący znak szczeliny. W dawnych czasach, gdy czas był młody, świątynie stały wysoko pod słońcem. Przed krokami śmiertelników świątynie miały władzę i aura się rozprzestrzeniała. A tu mamy rolowanie. Eurydara, kapłanka świątyń, nosicielka znaku Mark Keeper, nosząca znak podróży. Najwyższy kapłan Starego Ludu. Nosicielka znaku Życiona. I przepływ. Okej, zobaczmy, co mamy tutaj. I to podejrzewam, to są w rodzaju kapliczek nasze punkty odrodzenia. Dokładnie, bo odzyskaliśmy już zdrowie. Śpiewaj o Syreno Lewiatanie, wiecznym królu morza, którego błogosławieństwa świetniły nasze brzegi, czczone przez pokolenia starych ludzi. W danych czasach obdarzył nas swoją ziemią. W danych czasach obdarzył nas swoją ziemią, błogosławieństwami głębin. Obdarzył nas swoimi sanktuariami z pokolenia na pokolenie nasze dusze w opiece. Dobra, a jakby tą skrzynię odebrać? Jak to zrobić mam? No to mamy interakcję, ok. Tędy to nie przejdę. Rolowanko to znamy. Spolszczenia wersji demo nie będę zmieniał. Macie je do pobrania w opisie filmu. O, tu mamy jakąś skrzynię. Pięknie. A co my podnieśliśmy? Fragmenty duszy. Nie mamy atakować przyciski. Responsywność jest całkiem dobra. Gra reaguje w odpowiednich momentach, kiedy coś chcę zrobić. Wow. To nie tak miało być.
Okej. Nie mam jeszcze żadnych przedmiotów leczących, co też może być lekkim problemem. Zwłaszcza jak spotkamy jakiegoś bossa. O, monetki. Pięknie, pięknie. Czy da się wyłączyć? Okej, ja chcę grać bez rdzenia kamery. No i dobra, jak ja mam się tu dostać? O, raczej nie tędy. Tutaj nam się brama otworzyła. A jak się do skrzyni dobrać? Kompletnie nie mam pojęcia. Odnówmy sobie zdrowie i lećmy tutaj. Okej, mamy pierwsze starcie z bossem. Dość szybko. Okej, źle się spozycjonowałem. Wow. Okej. Okej, teraz jest bardziej agresywny. Brakuje mi tylko paska zdrowia przeciwnika.
Auć. I chyba mamy tak zwane iframe'y. Okej, wolę być za plecami jego. Jest, boss pokonany za pierwszym razem. Ale niewiele brakowało, żeby to przegrać. Broń palną, flintlock. Pistolet skałkowy to najprostsza broń palna Rookiego. Trzymając przycisk celowania, celownik na chwilę zmienia się na kolor niebieski. Jeśli w tym momencie puścisz strzał, zadajesz dodatkowe obrażenia. Strzelanie wymaga SP, które można uzupełnić, trafiąc wrogów i kłamliwe obiekty. Czy to mi pozwoli zebrać teraz... Auć, nie aż tyle. Dobra, niepotrzebnie tyle wystrzelałem. Myślałem, że można dłużej celować i wycelować gdzieś w jakieś miejsce. Ale przy kapliczce to możemy odzyskać. Okej, sprawdzam jeszcze jakieś takie sterowanko. Eliksir dostaliśmy, którym się zużywa Y. Tego nawet nie czytam, bo to wiadomo, o co chodzi z eliksirami. Okej. To jest bardziej do kamery naszej. By sobie coś tam troszkę bardziej podejrzeć.
Mamy kapliczkę. Przywieszka zdobyta. Okej. Gadżety to są. Przywieszki dają bonusy, które poprawiają zdolności Rukiego lub nawet przyznają mu nowe. Mogą być zakładane tylko w sanktuariach i można je sprawdzić w ekwipunku Rukiego. Okay. Bibeloty to się nazywa. A, i to pokazuje, ile nam przedmiotów zajmuje. Ile slotów naszego ekwipunku. Umiejętność zdobyta. Co my tutaj mamy teraz? Znamię wiązania. Znamię wiązania pozwala Rukiemu rzucić swoją kotwicę i zaczepić się o ściany oraz wrogów, przyciągając go do nich. Naciskając przycisk ataku działania znaku wiązania, Ruki wygeneruje potężne cięcie po przybyciu, zadając obrażenia wrogom wokół niego. Czy ja tym jestem w stanie... Myślałem, że mogę się tam cofnąć, ale widzę, że nie. Okej. A nie, to jednak zrobiło nam obrażenia. Teraz tak, ja mam się przedostać. Tak. Tak też nie. Okej. To jest tutaj przypisane. Choć nie za bardzo jest intuicyjne, jak to używać. Przynajmniej dla mnie.
Ale lecimy dalej. Mogłem począć przy kapliczce. Nie. Auć. Użyj eliksir. Co my tutaj kolejną rzecz dostajemy? Kolejna przywieszka zdobyta. Aegis Kalantu. Później sobie zobaczymy, co to jest. Teraz to i tak nawet nie ma sensu. Wyżej nie jestem w stanie pocelować? Chyba nie. Tu jest te przejście, które by mnie potencjalnie interesowało. Ale jak się tam dostać, to nie mam pojęcia. Okej. O, nawet te przeciwników. Tutaj nie widzę nawet żadnej ścieżki. Ej, no, to wyglądało jak miałbym tutaj iść. Okej, tu mieliśmy coś takiego. Sloty na drobiazgi. Zwiększa liczbę slotów na bibeloty, umożliwiając jednocześnie wyposażenie większej liczby bibelotów. Fajne.
Dość mocno taki vibe troszkę czuję No Rest for the Wicked. Wow. I też sterowanie mi się trochę myli, bo pod B bym chciał zrobić unik, a nie mam uniku pod B. Wszystkie źródła obrażeń zwiększają się o 20%, gdy mamy 1% HP. No i to jest w Soulsach, to jest i też tutaj. A mianowicie wrogowie się odradzają. Tu jest to. My tu chyba dopiero dojdziemy, mi się wydaje. Meduzy pokonane. Tylko tu jest ta drabina. Myślałem, że zdążę pokonać. Wow. Troszkę to mnie zabolało. Tych w sumie bym nie musiał bić. I w sumie niepotrzebnie ich biłem nawet. No tylko życie straciliśmy.
Okej. I to też takie małe intuicyjne jest jak dla mnie. Ostatni pasek życia mamy. Okej, czy mamy gdzieś... Nie no, tu jest jakieś przejście takie graniczne. Ale tu też nic nie zrobimy. Czy oni przejdą tutaj, czy nie przejdą? Chyba tu nie przejdą mi. Okej, jakoś się udało. Ale na pewno sterowanie to gdzieś mi się myli. Nie jest takie standardowe jak w różnych Soulsach.
A returning customer. Not something we see nowadays.
O, lepsza broń, dodatkowy eliksir. To na pewno. Kupmy jeden fragment zdrowia jeszcze.
Ty masz całkiem sporo fajnych rzeczy.
Try not to die or turn into an abomination. You're the only customer I have left.
Czyli tu już mamy tak spokojniej troszkę, bo przeszliśmy dalej. Okej, to jest drabina, która jest teraz nieaktywna dla nas. To chciałem. Dobra. Tu raczej zginiemy. Albo nie zginiemy, ale nie mamy już potek na zdrowie. Powiem tak, gra fajna, ale ja bym poczekał na to, jak nam twórcy udostępnił już całość. Okej. A to miała być po prostu taka krótka prezentacja. I powiem tak, chętnie do gry wrócę, ale po prostu na już taką pełną wersję. Bo robić cokolwiek teraz, to wiadomo, jak to z tymi wersjami demonstracyjnymi jest. Okej, tu by się musieli z góry to aktywować. No, tak więc. Mniej więcej wiecie, na czym polega zamysł. Liczę, że wiele rzeczy tych, które tutaj z tym na przykład celowaniem zostaną jakoś bardziej dopracowane.
I co? Ja tutaj tak wszedłem i co? Nic stąd nie wyjdę już? Czy ja gdzieś tutaj po omacku chodzę? Dobra, wychodzi na to, że tutaj się chodzi po omacku. Tak więc Krausa Dyku, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zostawcie lajka, komentarz i do następnego razu. Hej, hej!